Pokłon trzech magów. Najstarszy z mędrców odzywa się w imieniu wszystkich. Tłumaczy Maryi, jak to pewnej grudniowej nocy minionego roku zapłonęła na niebie nowa gwiazda w wyjątkowym blasku. Żadne mapy nieba nie pokazywały takiej gwiazdy, ani nic o niej nie wspominały. Imię jej było nieznane, nie miała bowiem nazwy. Narodziła się więc z łona Boga i rozkwitła, żeby oznajmić ludziom błogosławioną prawdę, Boży sekret. Ludzie jednak nie zwrócili na nią uwagi, gdyż w ich duszach było zepsucie. Nie wznosili oczu ku Bogu i nie umieli czytać słów, które On, niech będzie błogosławiony na wieki, kreśli ognistymi gwiazdami na sklepieniu nieba. Oni jednak ujrzeli ją i starali się pojąć jej wymowę. Wyrzekając się dobrowolnie odrobiny snu koniecznego dla ciała, zapominając o jedzeniu, zagłębiali się w badaniach zodiaku. Układy gwiezdne, czas, pora roku, dawne obliczenia i astronomiczne kombinacje pozwoliły im znaleźć imię i ujawnić tajemnicę tej gwiazdy. Jej imię – Mesjasz. Jej sekret – żyje Mesjasz, który przyszedł na świat. Wyruszyli więc w drogę, aby go uczcić. Nic nie wiedzieli o sobie nawzajem. Podróżując nocą przez góry i pustynie, doliny i rzeki, dążyli ku Palestynie, bo gwiazda posuwała się w tym kierunku. Dla każdego z nich wyruszającego z trzech odrębnych punktów ziemi w taki sam sposób przesuwała się. Spotkali się nad Morzem Martwym. Wola Boża tam ich połączyła. Wyruszyli więc razem dalej, rozumiejąc się nawzajem, chociaż każdy z nich mówił swoim odmiennym językiem. Nie tylko mogli się nawzajem zrozumieć, lecz także dzięki cudowi wiecznego mogli w tym kraju mówić jego językiem. Doszli razem do Jerozolimy. Wiedzieli bowiem, że Mesjasz miał być królem Jerozolimy, królem Żydów. Gwiazda jednak ukryła się na niebie ponad tym miastem. Oni więc ze złamanymi bólem sercami zaczęli badać siebie, żeby pojąć, w czym mogli Bogu uchybić.
Uspokoiwszy się jednak w swoich sumieniach, zwrócili się do króla Heroda z zapytaniem, w jakim pałacu narodził się król Żydów, któremu właśnie przybyli się pokłonić. Król Herod zwołał więc przedniejszych kapłanów i uczonych w piśmie i zapytał ich o to, gdzie mógł narodzić się Mesjasz. Oni zaś odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim. Udali się więc w kierunku Betlejem, a gdy tylko opuścili święte miasto, gwiazda znowu ukazała się ich oczom. Poprzedniego wieczora wzmogła blask i całe niebo zapłonęło. Kiedy zaś zatrzymała się nad tym domem, połączyła w swoim płomieniu całe światło pozostałych gwiazd. Zrozumieli więc, że znajdują się tam, gdzie jest Boski Syn. Oddają Mu teraz chwałę i przynoszą skromne dary. Przede wszystkim zaś ofiarowują serca, które nigdy nie ustały w błogosławieniu Boga za otrzymaną łaskę i miłują Jego Syna, którego święte człowieczeństwo oglądali. Potem mają powrócić, żeby zdać sprawę królowi Herodowi. On bowiem także pragnie się jemu pokłonić. A oto tutaj jest złoto należne królowi. Oto kadzidło, jakie należy się Bogu, a tu, o matko, tutaj jest mirra. Twój syn bowiem jest człowiekiem, a nie tylko Bogiem. Pozna więc gorycz ciała i ludzkiego życia oraz nieuniknione prawo śmierci. Przez wzgląd na naszą miłość wolałbym tych słów nie wypowiadać. Wolałbym sądzić, że także w ciele jest wieczny, jak wieczny jest Jego duch. Jednak, o niewiasto, jeżeli nasze pisma, zwłaszcza jeśli nasze dusze się nie mylą, to On, Twój Syn, jest Zbawicielem, Bożym Chrystusem. Dlatego właśnie będzie musiał dla zbawienia świata przyjąć na siebie zło tego świata, a jedną z kar za nie jest śmierć. Żywica ta przeznaczona jest właśnie na tę godzinę, aby jego święte ciało nie zaznało zgnilizny rozkładu i zachowało doskonałość aż do zmartwychwstania. Niech przez wzgląd na ten dar pamięta o nas i niech zbawi swoje sługi, dając im swe królestwo. Ty, Matko, powiedz swemu dziecku o naszej miłości, abyśmy zostali uświęceni. Obyśmy, całując jego stopy, sprowadzili na siebie niebiańskie błogosławieństwo.
Maryja, przezwyciężając przerażenie spowodowane słowami mędrca, pokrywając uśmiechem smutek powstały na myśl o pogrzebie, podaje dziecię. Kładzie je w ramiona najstarszemu, który je całuje. Jezus go głaszcze. Potem podaje dziecię innym. Jezus z uśmiechem bawi się łańcuszkami i frędzlami. Przygląda się z zaciekawieniem otwartej szkatule pełnej czegoś żółtego i błyszczącego. Śmieje się widząc, jak słońce tworzy tęczę, padając na brylant pokrywy naczynia z mirrą. Później mędrcy oddają dziecię matce i powstają. Maryja też wstaje. Najmłodszy nakazuje sługom wyjść i wszyscy kłaniają się po kolei. Trzej magowie rozmawiają jeszcze przez chwilę, nie potrafią opuścić tego domu. W oczach mają łzy wzruszenia. Zbliżają się w końcu do wyjścia, odprowadzani przez Maryję i Józefa. Dziecko chciało zejść na ziemię i podaje małą dłoń najstarszemu z trzech. Idzie, trzymane za rękę przez Maryję jednego mędrca, pochylonego, żeby go podtrzymywać. Jezus stawia niepewne dziecięce kroczki. Śmieje się, dotykając nóżką smugi rzucanej na posadzkę przez słońce. Dochodząc do progu, trzeba pamiętać, że izba ciągnie się przez całą długość domu, trzej żegnają się, klękając raz jeszcze, żeby ucałować stopy Jezusa. Maryja, pochylona nad dzieciątkiem, ujmuje jego rączkę i prowadzi ją, czyniąc znak błogosławieństwa nad głową każdego maga. Jest to już znak krzyża, który kreślą prowadzone przez Maryję paluszki Jezusa. Trzej schodzą potem ze schodów. Na placu czeka karawana, gotowa do wymarszu. W zachodzącym słońcu lśnią ozdobne guzy przy wędzidłach koni. Na placyku tłoczą się ludzie, żeby zobaczyć niezwykłe zjawisko. Jezus śmieje się, klaszcząc w rączki. Mama podniosła go i oparła o szeroki parapet ograniczający podest schodów. Obejmuje Jezusa ramieniem na wysokości jego piersi, żeby nie spadł. Józef schodzi wraz z trzema, a gdy wsiadają na konie i wielbłąda, przytrzymuje każdemu strzemię.
Teraz słudzy i panowie są już w siodłach. Dają hasło do wymarszu. Trzej mędrcy chylą się w ostatnim ukłonie aż do karków wierzchowców. Józef kłania się, Maryja także i ponownie prowadzi rączkę Jezusa w geście pożegnania i błogosławieństwa.